Piątkowe pensjowe hej, witam się z Wami ciepluteńko, moi drodzy. Dziś zapraszam Was do takiego kolorowego miksu pensjowego. Mam nadzieję, że Wam się to również spodoba po raz drugi, bo wtedy Wam się bardzo podobało, dlatego też postanowiłem przy piąteczku nagrać dla Was coś takiego raz jeszcze, ale zanim przejdziemy do drapania zdrapeczek, chciałem tu ogromnie podziękować Lewemu, czyli Marcinowi Lewandowskiemu za wsparcie tego odcinka. Dzięki serdeczne, bo gdyby nie ty, to tego odcinka by nie było. Także ogromne, ogromne podziękowania i moi drodzy, na dole w komentarzu zostawiamy serduszka, browary, kciuki w górę pod filmikiem dla Marcina, żeby też mu było miło i żeby wiedział, że to wszyscy razem wspólnie doceniamy, bo dzięki temu jest taki fajny, piękny, kolorowy odcineczek. <laughs> Okej, także dziś odcinek pensjowy, mamy zdrapeczek za 50, ile? 52 zł, także elegancko. No niestety zielonej pensji do kompletu nie udało mi się dostać, byłem w 4 kolekturach, ale niestety nie było, więc no nie wyczaruję. <laughs> Sami widzicie, jest fajnie kolorowo. Mega wielka pensja, mega pensja czarna, zielona, ekstra pensja pomarańczowa i czarna i pensja żółta. Jeny, ja chciałem powiedzieć pomarańczowa. Starość, ludzie, starość. <laughs> Dobra, także już teraz sobie zaczynamy, drapiemy żółtą pensję i trzymajcie mocno kciuki, zostawcie łapeczkę w górze, niech to będzie wasz kciuk. Dobra, także lecimy i drapiemy. Dobra. 8 i 22. O jeny, jeny, ja to też jak coś palnę czasami, to <laughs> niech to będzie wasz kciuk. Czasami to sam z siebie już nie mogę. <laughs> O matko. Dobra. Ale jak widzicie, zdrapeczka jest pusta. I idziemy dalej. 18, 26, 32 i 22 to są nasze wygrywające liczby. <coughs> Kurde, coś mnie na kaszel tu zmaga i nie mogę nic gadać normalnie. Dobra, drapiemy 34, 17, 23, 30 oraz 3, ale niestety <clears throat> nie ma.
35 też nie widzę. Ojeny, no normalnie nie mogę dzisiaj nic mówić. I 6, no nie ma niestety. Dobra, chyba już będzie powoli lepiej. Jak nie, no to zaraz będę musiał sobie łyknąć jakiejś herbaty. 22, 7, 11 oraz 29. I drapiemy, drapiemy, a tu mamy 3, 30, 15, ekstra pensja i dziewiątka, także na razie nie widzę nic. Dobra, 23, 6, 27, 32 i 8, także jak widzicie, no niestety też nie ma nic. Idziemy sobie dalej. Kolejna, kolejna zdrapeczka. Mega pensja. Mega pensja zielona. Także no już teraz ogromna nadzieja w zdrapkach tych droższych. A te zdrapki droższe jak zasadzą wygraną, no to jest konkretnie. <laughs> Także będzie wspaniale, jak coś się uda nam dzisiaj wygrać. Ok. 25, 23, 49, 40 i 3 to są nasze wygrywające liczby. Także drapiemy, a tu mamy 21, 16, 32, 27 i 13. Także nie ma. Idziemy dalej. 31, 14, 4, oboczek niestety 12, ósemeczka. No na razie nie widzę nic, jesteśmy na półmetku. Drapiemy dalej. 19, 36 nie ma, 39 nie ma, obok 47 nie ma i 18 nie ma. No i drapiemy ostatni rządek, także zobaczymy. Chwila prawdy, moi drodzy. 15, 17, 22, no niestety nie ma. 43 i 26, także obok. No niestety, także tym razem się w tej zdrapce nie udało. Nie udało się, ok. Także idziemy dalej. Kolejna, przedostatnia zdrapeczka. Mega pensja. Także drapiemy nasze wygrywające liczby. No i zobaczymy, jak to tam będzie. 11, 34, 15, 3 i 46. Ok, także podrapane nasze wygrywające liczby. Jeszcze tak mówię, zawsze wolę zdrapać, żeby to ładnie wyglądało. Także już teraz szukamy i drapiemy. A tu mamy co? 47 oboczek, 38 nie ma, piąteczki nie ma, 28 nie ma, 25 też nie ma niestety. 25 było w poprzedniej zdrapce.
39, 24, nie ma, 13, nie ma też, 36. No żeby to było 46, no to byśmy się już tutaj <laughs> razem cieszyli. 16 nie ma, 19 nie ma, mega pensja nie ma, 43 nie ma i 33 obok. Także dobra, i idziemy dalej. 9, 17, 35, no widzicie, ale obok. A co by było? O, moi drodzy, zobaczcie, co by było. 200 zł, gdyby tu było 34. <laughs> Dobra, idziemy dalej. 49 i czwóreczka. No dobra, no wychodzi na to, że również pusto, ale słabizna na razie. Także przyszedł teraz czas na mega wielką pensję, także no ogromne pokłady nadziei, bo to może być nasza zbawienna zdrapeczka. Nie ukrywam, żebym się bardzo ucieszył nawet już ze zwrotu, bo nie chciałbym być 52 na minusie. No ale jest szansa, zdrapeczka z numerem 7, także może szczęśliwa siódemeczka nam tutaj pomoże. Także ja już teraz przechodzę do zdrapania naszych wygrywających liczb. 35, 33, 34, no, 7 i 27. No fajnie to wygląda. 33, 34 i 35. Także no pomiędzy nic nie może wystąpić, jedynie oboki. <laughs> W czym lotto jest najlepsze. Także sprawdzamy, no szukamy, szukamy, zobaczymy. Trzymamy kciuki, moi drodzy, trzymamy kciuki. 29, 15, 46 na razie nie ma. 16, 25. Kolejno mamy dziewiąteczkę. 26, no obok. Mega wielka pensja, ok. 43, 21 nie ma. 30, moi drodzy, no dalej, dalej, dalej. 34 jest wygrana, moi drodzy, no już się bardzo, bardzo cieszę. Jest 34, także na pewno mamy zwrocik. No i mega wielka pensja jest dla nas zbawienna, także super, cieszę się ogromnie. 31, 37, szósteczka obok. Ważne, że jest jedna wygrana, także już jest fajnie. Kolejno mamy czwóreczkę. 30. Ja nie mogę, moi drodzy, druga wygrana. Wspaniale, no teraz to już jest naprawdę wspaniale, także <laughs> cieszę się bardzo. Ja nie mogę, mamy już dwie wygrane w mega wielkiej pensji. Mega. Jest już mega. Także cieszę się ogromnie. 44 nie ma. Idziemy dalej. Dwójeczka.
47 nie ma. 17 nie ma. 39 nie ma i, moi drodzy, i 35 jest wygrana. Teraz to ja wam powiem, jestem tutaj, kurczę, w mega szoku. <laughs> 35. Mamy 3 wygrane w mega wielkiej pensji. No szok. Dobra, także ja już drapię, bo jestem naprawdę mega, mega ciekawy, co my mamy za wygraną. Dobra, także chwila prawdy, a tu mamy 40 zł, moi drodzy. Tu mamy 20, jest 60 i pod 35 mamy 40. Stówka! Wspaniale, moi drodzy. Mamy 100 zł w zdrapce mega wielka pensja. No wspaniale. Bardzo się cieszę, także widzicie, zdrapeczka ostatnia za dwie dyszki, mega wielka pensja daje nam wygraną w kwocie 100 zł. Dzięki temu mamy plusika, także bardzo, bardzo ogromnie się cieszę. Super. Także cieszę się, że ten odcinek wypadł tak, a nie inaczej. Także moi drodzy, no ja już tymczasem będę się z wami pomalutku żegnał, ale jeszcze tak na koniec w komentarzu dawajcie znać, czy będziecie chcieli jeszcze raz taki odcinek właśnie mega pensjowy, czy tam pensjowy odcineczek. Będzie mi miło, jak dacie znać. Przypominam, że zostawiamy też serduszka, łapeczki w górze dla lewego Marcina Lewandowskiego za wsparcie tego odcinka. Także dzięki serdeczne jeszcze raz, kolego. Jak widzisz, wyszło wyśmienicie. Mamy stówę w zdrapce mega wielka pensja. No ja się bardzo, bardzo cieszę. No i jest to mój rekord w tej zdrapeczce, także stówki jeszcze nie miałem, a teraz już mam. Cieszę się ogromnie, no i zdrapeczka z numerem 7, widzicie, siódemeczka przyniosła szczęście. Cieszę się bardzo, bardzo, bardzo. Przypominam też o dzisiejszym live'ie. Wpadajcie na kartę społeczność, zostawiajcie komentarz, jaką byście chcieli, żebym kupił zdrapkę, a ja ją wam zadedykuję. Live zaczniemy o godzinie 19:30, także do miłego zobaczenia, kto będzie miał czas, a ja tymczasem żegnam się z wami jeszcze raz. Na razie, hej, cześć, pa pa!